No ruch na podwórzu. O. I rzepak się może uda zasiać. Jeszcze nie we wrześniu. O. Maszyny zjeżdżają. A tu stop nasiona Guzzi. Będzie coś z tego? W poprzednim sezonie no najlepiej plonująca odmiana. Jeszcze wziąłem once, populację na rozmnożenie. <laughs> Nie, ale też bardzo dobrze sypała ta populacja. Nie ma co gadać. Dobrze znany siewnik. Mzuri Protri czwóreczka. Jeszcze przed samym siewem kwasy humusowe. Humistar wlatuje. Tato pojechał poprowadzić operatora. Próby. Wstępnie, jeżeli chodzi o nasiona, to tutaj jest zakładana obsada, no już jest dosyć późno, więc 50 w Guzzi, w Once nawet 60 zrobię. Nawóz koło stówki, 100 kg polidapu i nie wiem, i trochę zagłębię, bo jest tak troszeczkę za płytko, ale bardziej się martwię, że te warunki jeszcze nie są takie idealne. To znaczy, że mokro. Mokro. Ta ziemia się nie aż tak bardzo nie rozsypuje. Mam nadzieję, że na innych polach będzie trochę lepiej. Nawet słychać, jak ta słoma strzela, schnie to wszystko. 250 koni, ale ma co robić. 4 metry siewnik. No, teraz od razu widać, że jest lepiej, bo już jakieś sztuki na pół centa, o, na pół centa widoczne. Więcej nie ma co, jest bardzo dużo wilgoci. Powinno to szybko powschodzić w takim wypadku. Siew pasowy Mzuri rzepak 2022.
Część z Was też widziała, że rozglądam się za nowym traktorem. Wersje były różne. Na początku zamiast JCB taka wersja ponad 200-konna lekko, żeby w razie czego do ciężkiej pracy mógł John Deere'a zastąpić, w razie czego, ale to różnie bywa, wiadomo, dobra, nie gdybamy. Później zacząłem oglądać takie wersje Fendzików 280 konnych, 300 konnych, no tak ładnie to wygląda. I tak jak sobie teraz myślę, kurde, to takie 280-300 koni, nawet do takiej czwórki, jakbym coś w przyszłości myślał kiedyś, chociaż nie wiem, zobaczymy, jak fundusze, to taki siew pasowy to wtedy bajeczka. Tu 254 metry idzie, 280 to będzie dobrze. No, w nowych spodniach wyszedłem, zobaczcie. No nie da się w białej koszuli robić w polu, nawet z nowymi maszynami, tak jak tutaj. Leciałem tutaj herbicydem wcześniej, ale jak spadło tyle wody, no to jeszcze całe kłosy zaczęły. Całe kłosy zaczęły kiełkować. To, co leżało. No i musiałem jeszcze raz takim literkiem przejechać, żeby później się już nie bawić. Tak w sumie na samosiewy coś będzie dawane, bo tego pewnie jeszcze sporo leży gdzieś tam między ścieżkami. No dobra, to kończę. Dalej. W sumie te opryski dużo szybciej idą niż siew, więc ja to sobie szybko obskoczę. No, jak woda jest, to i można z ręki rzucić i urośnie, co nie? Jak to mówią. Ja tu nawet za bardzo nie chciałem mówić, ile jest małych kawałków, żeby nie straszyć. Wszyscy się pytają, ile tego, jakie małe. Nie, nie, jest dobra, jedziemy do przodu, co się będziemy na zapas martwić. A trochę <laughs> tego jest, takie półhektarowe. Po co tu się myśleć za dużo, lepiej do przodu jechać i siać. To są te piękne półhektarowe kawałeczki. No ale co zrobię, jeszcze droga przedziela. Już nawet nie ma coś z poprzeczek robić, tylko podnieść do góry, przez drogę przejechać, opuścić i tyle. W sumie też tak sieje tutaj.
Grzesiu, obiadek dla ciebie i dla pana.
Co to, dary losu?
Ciepły jeszcze jest. Ładowarka, o którą prosiłeś.
To jest jakoś podzielone kolorami?
Dla pana lepiej różowe, wiesz?
Czego?
Bo fajniejsze pudełko, tylko kolor niefajny. Ale lepiej jest podzielone. O, świateł nie wyłączyłam. Bo Grzesiek tutaj jest jako obserwator bardziej.
Ja jestem obserwator, ale przecież mam kwasy humusowe wysiewam przed siewem. Objeżdżam, zaraz po nawozy muszę jechać. Nasiona. No to nie jest tak, że obserwator. Cały czas coś. Co na kolację?
Dopiero obiad zjadłeś, a już pytasz o kolację?
No powiem ci, że tak ledwo się nasyciłem.
Naprawdę? Dwa udka zjadłeś?
No mówię, ledwo co się nasyciłem. Ale nie będę przesadzał. Z pełnym żołądkiem też się źle robi. Czekam właśnie, zaraz tato przywiezie trochę tam nawozu dorzucić, a ja dalej pędzę opryskiwaczem na kolejne pola. Przed samym siewem kwasy humusowe. Na razie wysiewana odmiana Guzzi. Na końcu będzie populacja Onca. Mzuri do przodu jedzie. No ubywa, przy czwórce to ubywa. No. Dawaj mu. Dawaj. Mojej żonie takie terenowe auta pasują, no tak. Ona taka drobna, mała, a tutaj taki byk. Znaczy to jeszcze nie jest byk, no wiadomo, są większe, ale... No ale coś, to nie jest ten Cinquecento. No. Łączy nas plon, to prawda. Akurat fajnie wychodzi. No, jeszcze niedawno trzeba było wracać po nawozy. Teraz trochę lepiej sytuacja wygląda. Ale bardzo mi się podoba tutaj, że w Merlo sobie możemy tutaj regulować ten przesuw boczny. Super sprawa naprawdę, jak gdzieś trzeba tam delikatnie się przesunąć po prostu o 10-20 cm. No to jest piękne. Mniej może ten taki, to poziomowanie na boki, ale to poziomowanie całej maszyny, ale samo przesuwanie wysięgnika na bok miodzio.
No bałagan, bałagan. Bałagan to jest, ale efekty za to fajne. Będę miał małe porównanie, bo przez drogę oreczka wykonana. Trochę wcześniej ten rzepak zasiany. A u mnie tak to wygląda. Czyli jednym słowem, przy tym striptillu może to nie wygląda, ale efekty są za to fajne. Bardzo fajnie rzepak reaguje, bardzo fajnie buraki reagują. Zboża też się udawały, bo sam siałem jęczmień. Lata tu taka. Jakiś bąk. No. Poleciał. Ja ten striptill się szykowałem też ze względu na to, jaka była u nas aura, pogoda, warunki polowe. Mianowicie było tak mega sucho, że ja nie chciałem żadnymi maszynami w pole wyjeżdżać, bo by mi było szkoda. Naprawdę mega, zero wody. No jak wiadomo, jak sucho, to strip-till to jest złoto. Jeżeli jest wilgoć, no to oczywiście można ręką rzucić i też wyrośnie. I tak szykowałem się. Popadało trochę za dużo, no 90 litrów, także wlało konkretnie. A strip-till został, tak czy inaczej. Według mnie rzepak bardzo fajnie na ten strip-till reaguje, także myślę, że efekty będą fajne. Ma zasada działania, no to tak jak widzicie, spulchniony na głęboko pas, podany nawóz. Jeżeli jest fosfor i azot, tak jak w tym przypadku, to te ziarno, to te nasionka, czy tam ziarno, cokolwiek, no idzie bardzo mocno w dół. Jakby ciągnie za tym azotem i za tym fosforem najbardziej. No i dlatego też tak się to fajnie sprawdza, jak się jeszcze doda jakiś tam w podsiewacz nawóz. No i tutaj jest pas oczywiście nieuprawiony. Także pasy uprawione tutaj na szeroko, te są nieuprawione, nieruszane, zostawione tak jak po żniwach. Bałem się o tą aurę i o to, że będzie nieco za bardzo gliniaście mokro, ale w sumie trochę przeschło, proszę bardzo. Jest, no taki centymetr tutaj wychodzi, ale w miarę się to rozsypuje, tragedii nie ma, może rewelacji też nie, ale siejemy. Terminy gonią. Zasada działania bardzo prosta, talerze przecinające, gdzie mój palec? Tutaj. Później zęby na głęboko podają nawóz, koła dogniatające, no i jezdne oczywiście i sekcja wysiewająca. Tutaj wylatuje sobie ziarenko, z tyłu jeszcze kółka dogniatające, zagęszczające, tak żeby to podsiąkanie było lepsze.
Dziś.
A gdzie jest pan?
Pan? Zaraz będziemy siać dalej. Rzepak.
A gdzie pan?
No w ciągniku.
A.